Cześć, witam Was w moim dzisiejszym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy o skrzynce elektrycznej. Ostatnimi czasy Energa nam postawiła skrzynkę elektryczną i chciałem Wam pokazać, w którym miejscu. Skrzynka jest postawiona moim zdaniem w idiotyczny sposób i każdy się dziwi. Mianowicie zobaczcie, tutaj jest wjazd na działkę. Tutaj tujkę wykopałem, żeby skrzynkę postawić. No z przodu domu wszystko. Elektryk sobie, w, yy, znaczy osoba, która spisuje licznik, sobie wchodzi, yy, spisuje, płacimy i wszystko jest ok, tak? Bo te elektryczne yy, liczniki jeszcze nie będą yy, automatyczne, że przesyłają informacje. Także zobaczcie, tutaj mamy wjazd, skrzynka jest tam, w samym rogu działki. Tam jeszcze będzie budowany budynek gospodarczy, także będzie całkowicie bez sensu ta lokalizacja. Żeby wejść i spisać licznik, osoba odpowiedzialna za to będzie musiała nas pytać o zgodę. No nie będzie musiała pytać, tak, ale jeśli będę, ogrodzenie będzie zamknięte, to po prostu nie wejdzie i nie spisze i później problem będzie. No. Chcieli w ogóle nam zrobić ten licznik w skrzynce za ogrodzeniem. To by było w ogóle chore i nienormalne, no. Sąsiad by buraki zasiał czy coś i osoba odpowiedzialna za to by spisywała licznik, po burakach latała. Debile po prostu jacyś. A to wszystko chodzi o pieniądze, no. Także zapłaciliśmy za te przyłącze dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćset dwadzieścia dwa złote. Było to ciągnięte z tego słupa ziemią. No i, cze-, i nie dziwi mnie to, czemu ceny energii są takie wysokie. Te przyłącze, yy, firma wygrała przetarg na te przyłącze. Na pewno kwota opiewała na kilkanaście tysięcy złotych. My zapłaciliśmy tylko dziewięćset dwadzieścia dwa złote. No i gdzie się Energa musi sobie odbić. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Wszystko jest na zameczek, na kluczyki. Tutaj będzie licznik, drugi kluczyk. Podłączone wszystko. Trzy fazy. Wygląda w miarę. Biorąc pod uwagę te koszty, no to ceny energii są dlatego wysokie moim zdaniem. No. Yy, po, ciągnęliśmy wodę tutaj do domu.
Nie wiem, bo sto pięćdziesiąt metrów czy dwieście zapłaciliśmy ponad dziesięć tysięcy za to przyłącze. I to jest kwota normalna, yy, za tą usługę, że po prostu i firma zarobiła i, i żeby wszystko się opłacało, nie? Żeby było zaniżone koszty jakieś, no. Zobaczcie, tutaj było mało koparką wykopane wszystko. Yy, kable od skrzynki elektrycznej są jeszcze tu wyprowadzone do budynku gospodarczego, który będzie tutaj się znajdował. Wszystko sobie połączę, no i tak to wygląda. Także powiedzcie o waszych doświadczeniach z dostawcami energii i przygodach. No i w ogóle jak to u was wygląda, no ale moim zdaniem ta skrzynka powinna z przodu i problemu by nie było z niczym, no. Chociaż teraz po prostu nie będzie szpeciła w ogrodzeniu, jak się zrobi jakieś fajne, tak? Będzie ciągiem ogrodzenia, nie skrzynka. Także dzięki bardzo za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie, jeśli wam się oczywiście podobało i trzymajcie się, cześć, do następnego.